Witam wszystkich bardzo serdecznie. My jesteśmy Survival Warriors, a to kolejny odcinek, w którym prezentujemy Wam nasz sprzęt. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się podstawowym przedmiotem wyposażenia każdego szanującego się wędrowca. Mianowicie chodzi nam o plecak. Taki oto plecak Assault firmy Mil-tec. Intro. A więc, tak jak powiedziałem na wstępie, plecak Assault firmy Mil-tec. Jest to wersja duża, ponieważ jest też wersja mała. Wersja duża, którą tutaj prezentujemy, ma trzydzieści sześć litrów pojemności, natomiast wersja mała ma pojemność dwadzieścia litrów. Plecak jest uszyty w całości w systemie modularnym molle w standardzie dwadzieścia pięć milimetrów. Oczywiście chodzi o te paski, ponieważ każdy plecak taktyczny musi mieć paski. Po co? Żeby tutaj długopisy wkładać? Nie. Po to, żeby ładownice, noże, karabiny, wszystko tutaj wkładać. Możemy tutaj wetknąć wszystko. Plecak ten jest wykonany w całości z materiału typu cordura, y, który y, jest bardziej wytrzymały na różne działania mechaniczne. Od środka plecak jest wypełniony, y, czy też wyściełany materiałem typu P U, dzięki czemu plecak jest w pewien sposób nieprzemakalny. Jeżeli włożymy do środka, będzie deszcz, nam to nie przemoknie. Zaprezentujmy. Guma, materiał P U. Plecak cały ma dublowane wszycia, no i jest w wielu miejscach wzmocniony, dzięki czemu mamy pewność, że za szybko nie powinien nam się rozlecieć. Waga naszego plecaka, oczywiście pustego plecaka, wynosi około półtora kilograma. Wymiary tego plecaka to pięćdziesiąt jeden na dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia osiem centymetrów. Szelki plecaka, jak i część styczna z naszymi plecami, jest wyściełana siatką Mesh trzy D, dzięki czemu cyrkulacja powietrza, y, między ciałem a plecakiem będzie znacznie lepsza i uzyskamy tym samym większy komfort użytkowania. Szelki są wzmocnione taśmą, y, którą oczywiście za pomocą troków możemy sobie nieco rozciągnąć lub też ściągnąć i dopasować sobie te szelki do budowy naszego ciała. Na dole plecaka mamy szeroką taśmę biodrową Sczepianą na dosyć szeroką klamrę. Oczywiście, jak w przypadku szelek, możemy sobie tą taśmę wyciągnąć lub też ściągnąć, czyli wydłużyć, skrócić, a także możemy po prostu ją odczepić. Dzięki czemu, jeżeli nam nie jest to potrzebne, po prostu nie będzie nam nic dyndać przy pasie. Kolejnymi taśmami, jakie tu mamy, oprócz naszych moli, są y, taśmy kompresyjne. Cztery boczne, po dwie na każdej ścianie i dwie od spodu, pod które możemy sobie nawet podczepić jakiś ładunek typu namiot, kurtka, śpiwór. W tych plecakach mamy uchwyt ewakuacyjny, czyli uchwyt, który znajduje się w górnej części plecaka. Jak widzicie, tu czegoś brakuje. No akurat w tym modelu nie było tego uchwytu, jednak nie przeszkadza to w całkowitym użytkowaniu. Jednak reszta modeli powinna taki oto też uchwyt mieć. Część pleców i groć są usztywnione, co również zapewnia lepszą izolację termiczną. Zajrzyjmy do środka plecaka. Wszystkie zamki są dwubiegowe. Są one również podszyte taśmą, dzięki czemu są lepiej uszczelnione. Plecak ten ma cztery komory zapinane na zamek. Jedną komorę największą, którą można otworzyć prawie do końca, dzięki czemu możemy nasz plecak pakować jak walizkę. Następnie mamy komorę nieco mniejszą, jednak moim zdaniem równie dużą, na kolejne nasze przedmioty. Kolejna kieszeń jest jeszcze mniejsza. Tutaj już inne drobiazgi wkładamy. No i czwarta, ostatnia kieszeń, najmniejsza. Taka prawie jak pokrowiec na jakieś okulary. Również z tyłu mamy kieszeń zapinaną na rzep. Moim zdaniem najlepsze rozwiązanie dla różnego typu systemów hydratacyjnych. W naszych komorach mamy system dziesięciu kieszeni wewnętrznych. O co chodzi? O różnego typu mniejsze kieszonki w komorach. W najmniejszej kieszeni nie mamy żadnych kieszeni dodatkowych. W następnej komorze, która już jest większa, już mamy kieszenie dodatkowe. Jedną dużą i cztery mniejsze na różnego typu długopisy, noże, no i tak dalej. W następnej kieszeni trzeciej pod względem wielkości mamy trzy kieszenie. Jedną największą i dwie z siatki.
No i w największej komorze mamy dużą, ale to bardzo dużą siatkę, za którą możemy włożyć kolejne różne drobnostki, czy większe drobnostki. No i jeszcze jest jedna kieszeń na zamek jednobiegowy, yy, którą, w którą też możemy włożyć kilka rzeczy. Wszystkie klamry, jak i troki w tym plecaku są wykonane z wytrzymałego tworzywa A B S. Nie jest to klasyczny plastik, który się łamie w sumie od wszystkiego, tylko materiał bardziej wytrzymały. Teraz co ja mogę powiedzieć o tym plecaku, jaka jest moja opinia, a raczej opinia użytkownika tego plecaka, ponieważ plecak nie należy do mnie, tylko do człowieka z ekipy, czyli do Kuby. No i co on by mógł powiedzieć o tym plecaku? No jego zdanie jest takie, że plecak jest bardzo dobry, wytrzymały, dobrze się sprawdza, przede wszystkim jest pojemny, zawsze go używa, sprawdza się w wielu sytuacjach, jest bardzo zadowolony. Tym bardziej, że plecak nie był drogi, ponieważ jego cena to około sto trzydzieści złotych, zależnie od tego, gdzie go znajdziecie, gdzie kupicie. Dlaczego ten plecak naszym zdaniem jest taki dobry? Ponieważ jest to plecak najbardziej klasyczny wśród plecaków taktycznych. Mamy wszystko, co potrzebujemy i nic ponad to. No naszym zdaniem po prostu doskonały, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju dźwiganie większej ilości przedmiotów. Jasno widać, że plecak jest czarny, ale jeżeli chcielibyście jakiś inny kolor, jak najbardziej są takie dostępne. Kolorów jest wiele. Taki czarny albo inne kolory gładkie, takie jak oliwka, kojot. Czasem zdarzają się czerwone lub niebieskie, nie wiadomo po co. Są również kamuflaże, począwszy od Flectrana, przez Woodlandy, Aory, Multicamy, aż do Atasków. No, widzicie, wyborów jest wiele i dla każdego coś się znajdzie. Doskonały dla każdego początkującego survivalowca, taktyka czy też preppersa, jak kto woli. Za cenę, tak jak powiedziałem, sto trzydzieści złotych około. Tak więc plecak Assault firmy Mil-tec, trzydzieści sześć litrów. No i wydaje mi się, że to by było chyba na tyle. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście lajkujcie, możecie skomentować jakieś sugestie, pytania. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, to oczywiście zasubskrybujcie nasz kanał. My zapraszamy Was również na naszego Facebooka, którego link macie w opisie. Zapraszamy również na naszego Instagrama, którego link również znajduje się w opisie. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, żegnam się z Wami i na razie.